To jest wejście. No to jest najdłuższa ściana z towarem. I na górze jest wolna przestrzeń, którą chcemy właśnie zabudować jakimiś fajnymi grafikami. Ta część, którą widać odtąd prawie do końca badmintona, będzie przeznaczona pod bieganie. I tam na górze chyba damy po prostu loga producentów pozostałych. Ale tą część chcieliśmy właśnie ładnie zabudować dynamicznymi, ładnymi grafikami w stylu Nike, Adidasa. Tutaj jest nasza mała lada. Na górze damy prawdopodobnie same loga sklepów. Może tu i po lewej stronie. No i tutaj jeszcze jest kawałek jakiejś wolnej przestrzeni, którą ewentualnie można byłoby jakoś wykorzystać. No i w zasadzie to wszystko.